Hejka widzowie.
Tak, tak, cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie, witamy właściwie, Klara też chciała być e, na przywitaniu, tak? Dzisiaj jedziemy spełnić e, marzenie Klarusi, tak? Jedziemy?
Mufinki. Dziś jedziemy. Ja się bardzo cieszę.
Tak, jedziemy dzisiaj spotkać Mufinkę, bo Klara zobaczyła, była w poniedziałek u e, dentysty i zobaczyła wielki baner, że będą w Jeleniej Górze, więc Klara bardzo chciała jechać, no więc mama spełnia marzenie, tak?
Tak.
Spełniamy marzenie i jedziemy.
Czekoladka. Ja się cieszę z tego powodu.
No. Ja też się cieszę.
I świetnie radość.
Ała. I dlatego mi wyrwałaś włosy. No dobra, chciałam się z wami po prostu przywitać w tym dzisiejszym vlogu. Witam was bardzo, kochani, serdecznie. My właściwie musimy zaraz już się szykować i wyjeżdżać. Dlatego chciałam się z wami przywitać. No, więc lecimy, nie, Klarinka? Jeszcze musisz włosy uczesać. Przyjechaliśmy już do galerii, ale tu straszna kolejka jest, nie? Więc dzieci poszły siku jeszcze. Już widzę, że spędzimy tam dużo czasu, więc dzieciaki poszły najpierw siku, bo później jak będę stała w tej kolejce, to nie chcę słyszeć, że chcą.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment.
No i marzenie spełnione. <laughs> Jesteśmy w domu, jestem wykończona. Wykończona tym, że najpierw trasa ponad godzina drogi, później stanie w kolejce dwie godziny eee, i znowu godzina drogi powrotu. Jeszcze do McDonalda szliśmy na piechotę kilometr e, w jedną i w drugą stronę. <laughs> No i ja z trójką dzieci. Na szczęście w galerii była moja mama ze mną, bo tak to <laughs> w życiu bym nie dała rady. Z Milą na pewno. Jasiek już zaczął w połowie marudzić, więc on poszedł z moją mamą właśnie. A ja stałam tylko z Klarą, bo Klara była zdeterminowana, żeby wystać. <laughs> I, i tak się stało, ma zdjęcie. Jest szczęśliwa.
Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can We stay here forever, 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 forever. I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you, everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together?
Dzień dobry kochani, witam się z wami z spacerku. Ja jestem w kurtce Domin.
No.
Tak jak zawsze.
Tak jak zawsze.
<laughs> Zawsze jak się patrzy na nas, to ja widziałam z tego te, takiego mema dzisiaj rano. Ja patrzący przez okno, żeby zobaczyć jak, jak się dzisiaj ubrać, jaka jest temperatura. I tam właśnie szło takie dwójka ludzi. I jeden rozebrany tak jak ty, <laughs> a drugi ubrany tak jak ja.
Tak. No.
Więc właśnie my jesteśmy z takiego mema. Um, no, nic się nie zmienia. U nas jest tak zawsze. Zawsze ja chodzę ubrana, a Domin rozebrany. Ale Klara ma, Klara ma to po nim, bo ona też wiecznie jeździ gorąco, ona chce być rozebrana i, i no, no i tak.
Zaraz. Tak, tak. Skarpetek nie założę, bo będzie jej gorąco.
Tak, bo jest gorąco, no masakra. Ciekawe, co będzie zimą. Mam nadzieję, że już wtedy nie będzie za gorąco <laughs> na skarpetki. No, no ja chciałam się przywitać w tym dzisiejszym vlogu. O, już mnie ręka boli. A mieliśmy super spacerek w pięknym miejscu. Skontrolowaliśmy też budowę, <laughs> jak zawsze. Masakra, my jesteśmy jacyś crazy. No, już pewnie tam wszyscy znają nasze auta, z tych, co robią ten nasz domek, bo no, co chwilę nas widzą, jak podjeżdżamy i, i, i ich obserwujemy. A dwa auta mamy, więc na bank znają dwa. Ciekawe, czy łączą nas z nimi, czy myślą, że to dwa osobne. Przynajmniej będą myśleć, że to nie tylko jedna osoba tak jeździ, tylko dwie.
<laughs>
<laughs> Że to nie tylko my.
Ewentualnie myślą, że to może są y, ten, dwa różne y, domki przyjeżdżają.
No to mówię o tym, mówię, że to nie tylko jeden tak jeździ, tylko więcej ich sprawdzam.
Aha. No. Ewentualnie są też inni, którzy przyjeżdżają o innych godzinach.
No właśnie, może nie tylko my. Ale my przyjeżdżamy o tak różnych godzinach, że aż dziwne, żebyśmy nie trafili.
Raz chyba trafiliśmy na kogoś.
Tak? No ale wracał.
No. Ale wracał akurat, no.
Więc nie było takiej pewności.
Rozdzieliliśmy się z Dominem i biegnę po Jasia do szkoły, ale też już jestem za krótki rękawek, bo mi się ciepło zrobiło, jak szłam. W cieniu jest chłodno, a później wiecie, idziecie i już jest fajnie. No ale, no ale widać już oznaki jesieni, coraz więcej liści leży na ziemi, <laughs> ale mi się chyba zrymowało i na drzewach też już się robią takie, wiecie, em, kolorowe te liście, nie zielone, więc fajnie. Ja jesień uwielbiam, szczególnie taką jak teraz, chociaż powiem wam, że też się nie mogę takich dni doczekać na razie. Teraz to pewnie mówię, a później już niekoniecznie, jak to dłużej potrwa, to już nie będę taka zadowolona, ale nie mogę się doczekać takich, wiecie, dni siedzenia w domu, <laughs> jak będzie padał deszczyk, ale no mówię, pewnie potrwa to tydzień i będę miała dosyć. No, kupiłam Jasiowi takie książki w Bied... <laughs> Jasiek. W Biedronce do uczenia się czytania i uczenia się literek. Jedna ta była za pięć złotych, ta za dwadzieścia. Jak znacie coś jeszcze takiego fajnego do nauki czytania, to dajcie mi znać.
Nie.
Znacie jakieś sposoby albo pomoce do nauki czytania, to dajcie mi znać, bo ja...
Ale taka łajka.
Dla mnie to jest czarna magia, ja nie wiem, ja...
Ja nie jestem tej lobby.
ja.
I would, 'cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever, forever, forever. I'm loving this moment. Can we stay here forever?
Okropną ochotę na cynamonki. Okropną. <laughs> Ale postanowiłam sobie, że ym, nie będę jadła cynamonek przed październikiem, że w październiku sobie zrobię cynamonki. Um, no. Ale chciałam mówić, że mąż pojechał zobaczyć, czy jest cynamonka w cukierni, ale nie było, <laughs> więc to mi coś kupił, ale nie mogę otworzyć jedną ręką. Ulala, fiu, fiu, fiu. No pięknie wygląda. A mi znalazł jakąś taką cynamonkę. <laughs> Ale to podobno też dla mnie. No więc y, mąż mnie y, słodyczowo zaspokoił. Ta cynamonka y, też była dobra z Carrefoura. Nie to samo, wiadomo, jakbym zrobiła albo jakby do mnie kupił w piekarni, ale było ok. Um, no i czekam na październik, żeby zrobić swoje. <laughs> Tak, i ślimaka tego takiego dużego cynamonowego też muszę zrobić. Mm.
A w ogóle do Domina napisał przed chwilą deweloper, bo postanowił nam jeszcze bardziej polepszyć ten dzień. No. I powiedział, że za niedługo y, wstawiać będą okna i y, musimy się zastanowić nad całą instalacją, gdzie co chcemy i jak. Mnie to przeraża potwornie. Ja już się nie mogę doczekać etapu kupowania mebli, bo te wszystkie rzeczy typu gdzie gniazdko, gdzie co i jak e, i gdzie jakie płytki, jakie cokolwiek podłogi, jakie schody, to mnie przeraża. Ja chcę kupować już meble i dekoracje. <laughs> Jeszcze wybór kuchni mnie przeraża, bo nie wiem gdzie.
To, to, to się przeraża?
Co? Wybór kuchni?
Hmm?
A?
Ha?
A?
Co?
Mówię, że wy-, wykończeniówka to taka podstawowa mnie przeraża, ta podstawowa, gdzie chcesz gniazdka, gdzie chcesz, czy chcesz wannę, czy prysznic.
A, okej, no.
Musisz decydować już teraz na to. Czy chcesz, e, wiesz, kinkiety jakieś, gdzie światła i tak dalej, to jest już teraz decyzja.
No tak, tak, tak.
Później możesz to poprzesuwać i tak dalej, no ale wiesz, to jest dodatkowa robota, a jak chcesz kinkiety, no to już bez sensu totalnie. Żeby to później robić. Lepiej od razu, żeby przygotowali te światła. Wiesz co chodzi?
No oczywiście, że tak.
Wybór, wybór płytek, podłóg ogólnie, jakie, jakie zrobić. Czy płytki, czy winyle, czy co? <laughs> Czy co, jakie schody, to mnie przeraża. Takie, takie wybory mnie przerażają. Już nie mogę doczekać właśnie kupowania mebli, gdzie też kuchnia mnie przeraża, bo też nie wiem, jaką chcę kuchnię.
Ever. I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment.